Witam was, moi drodzy, jestem ZygfrydQ. Ohohoho, to jest Team Fortress 2 i przyjmują na punkt. Kolejny dzień z inżynierem. Muszę tylko zmienić to, bo poskramiacza nie chcę. Serwer to wiejska chata.pl. Mapa to CP Egypt Final. Więc z mojego punktu. Dobra, zabiłem dziada, w sumie co prawda nie do końca po inżyniersku, że tak to ujmę. Ała, ała, nie, nie chcę umierać.
Plant yourself on that darn point, mister.
Aj, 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 czy ja umrę, czy przeżyję? Kto to wie? Idzie jakoś tak mało po inżyniersku, tak jak powiedziałem przed chwilą. W sensie, że wieżyczek nie buduję, ja powinienem. Dobra, tu walniemy wieżyczkę. Dobra, padł jeden scout. Tutaj <laughs> Było ich jeszcze dwóch. Nie ostał się żaden. Dobra, teleport sobie obróci, albo nie. Teleport sobie tutaj wstawimy.
Złoty ninja, jakbyś prawie wszystkim jeszcze Heavy'ego ugasił, to byś dostał kryta.
Dobra. Tutaj tak. Tu mamy troszkę metalu, żeby tamto działko ulepszyć. Robię to, żeby tutaj, o właśnie, słyszycie, już był brzdęk. To znaczy, że jakiś bzdel chciał mi tu wejść. Chciał nas od dupy strony zajść, gejuch jeden. No, ja proszę bardzo uratowałem pyrę. Troszkę tutaj podreperujemy działko i jeszcze zasobnik.
Ej, ja mini kryta miałem z tego.
Dawać, no dawać metal, świetnie.
Na Pyro.
No patrzcie, jeszcze jeden zasobnik. A co, skorzystamy. Tym bardziej jest pełny. Ulepszymy teleport. Od razu dzięki temu będę mógł go postawić potem gdzieś tam koło respa. Moi sojusznicy będą mogli wtedy od dupy strony się ubronić, <laughs> tak właściwie. Bo już nie atakować. Ej no. Największą wadą tego ułożenia działka jest to, że w tym układzie nie bronię punktów, tylko jeżeli ktoś tam przyjdzie bezpośrednio, o, co mi tu będziesz biegał? Patrzcie, teleport mi uszkodził, cholera, no. Chyba ten teleport przełożę po prostu tutaj tak bezczelnie. Ja myślę, że to w sumie może dobry pomysł. Będą wychodzić prosto na to przejście. Więc teraz pozostaje mi tylko No za cholerny medyk, ile on ma tego HP? Tylko się bić, ale fail z mojej strony. Ale to mogę to wykorzystać, żeby zmienić znowu krótkie spięcie. Szybciej atakuje, strzał wytwarza pole elektryczne. Brak losowych trafień. Używa metalu. Nie, no dobra, to pistolet oczywiście. Kurczę, czy ja nie mogę zmienić na pistolet? O właśnie, mogę. Już się wystraszyłem przez chwilę. Dobra, tu sobie walnimy wejście do teleportu. Myślałem, że może inżynier pomoże jako kolega. Niestety tego nie zrobił. Ja tam ufam, że moje działko na razie sobie poradzi. Ojejku, to zatrzęsienie ziemi. Ojej, jaki lag. Zauważyłem, że w ogóle jak mi się pojawiają takie mini lagi, to tego na nagrania niekoniecznie widać, za to się strasznie desynchronizuje wtedy filmik. Więc jeżeli znowu będą jakieś małe desynchronizacje, nie gniewajcie się, no. Nie jestem w stanie nic na to naprawdę poradzić. Są takie małe czasami półsekundowe lagi, że tak to ujmę. Haha, umarł. 2, 1. Go, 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 go. Jest dogrywka. Ojej, tu jest działko. Słyszałem. Dobra, zaraz się rozwalimy. Aha, ha, ha. Albo i nie. O, przeciwników trzeba przede wszystkim rozwalić. O! Patrzcie, mam największą serię zabójstw. 6. Uhu. Tym. Oczywiście leci muzyczka, której nie słyszycie, bo to Elvis Presley, ale ja ją muszę wyciszyć, bo YouTube powie, że nie jestem Elvis Presleyem. Ale fajnie buja się. La la la. O i koniec mapy. A prawie bym zastrzelił tam ten stos desek na dole. No ale cóż. No patrzcie, grając w ostatnie, jak to się mówi? Ostatnie te. Ostatnie dni z inżynierem przekroczyłem nim czas gry powyżej Pyro, ho, ho. Spoko, gramy dopiero 6 minut, zostało nam jeszcze 14. Myślę, że zdążymy na Hoodoo. To jest PL, czyli payload, jak widać Hoodoo ładunek. Że sobie zdążymy tutaj popchnąć albo pobronić przed pchnięciem. Nie, ja chcę tego, ej! To ja chcę do niebieskich. Ja chcę do niebieskich, ej! No jaka lipa. Czemu tylko jeden inżynier? O właśnie. Grajmy for fun. Ja się nie bawię z wami, idźcie tam się strzelajcie sami. No, już się chciałem denerwować, że nie mogę inżyniera. Ja pierdzielę. Ja jejciu chciałem powiedzieć, ale to by brzmiało co najmniej dziwnie. <laughs> Znowu leci oczywiście muzyka, pewnie nie słyszycie. Tu mamy troszkę metalu na szczęście, to robimy z niego użytek. Dobra, tutaj. Owieczki wypadały bardziej jakoś tutaj, w ten sposób. W ten sposób przeciwnik nie będzie mógł pobiec ani torami.
Ktoś z was gra w Path of Exile?
Nie, nikt.
Jednocześnie będę mógł
No nie.
bronić dwa miejsca jednocześnie. Chodzi mi o jejku, no.
Czemu akurat Blue?
Chodzi mi, że będę mógł bronić te tory. Tutaj wieżyczka obejmuje zasięg, a jednocześnie nikt tu z dołu nie podbiegnie, żeby wieżyczkę rozwalić. O nie, już się misja zaczyna. O kurczę, szybko, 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 bo za słaba wieżyczka się nie obroni. Na szczęście moi sojusznicy chyba troszkę tam przytrzymają przeciwnika. Także za szybko się on tu również nie pojawi. Ach, dobra, nieważne. Dobra. Tutaj sobie damy dispenser. Zawsze lepiej dawać dispenser jakoś w miarę blisko działka. Wtedy gdyby... O, właśnie! Ktoś nas zaatakował. No nie! Tak, zostałem wykiwany. Kto przepuścił skauta? Co za... Ale cienki mam team w takim razie. Jasny gwint. Już ich puścili. Ojej, to będzie mecz porażka. No nic, w takim razie zrobię jedyną inną rzecz, jaka mi przychodzi do głowy. Taka w miarę sensowna.
Gnać, gnać.
Bo tam już nie zdążę nic postawić. Postawię gdzieś tutaj, o. Tu postawię wyjście z teleportu. Tu jest trochę metalu.
Nie śpimy.
Ty cholerny szpiegu. Zostajesz oślepiony na 5 sekund. O, zacnie. Dobra, idziemy na ślepo. Czy trafię? Uuu, trafiłem, uhu. A to mi chodziło, żeby trafić dokładnie tu. Dobra, to sobie damy dispenser, pewnie jest w miarę bezpieczny. Tylko że metalu nie mam. Teraz jeżeli tylko ktoś się tu pojawi, no to mam przesrane. Ale ogółem mam troszkę obstawiony ten fragment. Oczywiście zakładając, że moja drużyna powstrzyma ich tam chociaż na chwilę. Co to jest Path of Exile? Jakaś gra, ja to kojarzę, ale nie grałem. Splash damage zombiaki. Wspaniale, cokolwiek to znaczy. Czemu ktoś mi psuje wejście do teleportu? Ej! No jasny gwint, psuje go. No i co? Wychodzi na to, że mój marny plan na nic się nie przydał.
Za samą grę.
Ponieważ moi sojusznicy dali się pocisnąć. Jak ostatnie lamy. Wstyd mi za was. Nie zgadza się, leci fajny kawałek, którego wy oczywiście nie słyszycie, przykro mi. Ty, ty, tyry, uhu. Tyry, tyn, tyry, ty, tyn, tyry, tyn. Tam. Tyry, ty, tyn, tyry, ty, tyn, tyn. Tyry, ty, tyn, tyry, ty, tyn, tyn. Tyry, ty, tyn, tyry, ty, tyn, tyn. Uhu. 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 Ale to pewnie głupio brzmi w ogóle, bo ja w filmikach muszę to wyciszyć, więc pewnie jest totalna cisza i słyszycie tylko głupiego Zygfryda, jak robi uhu, bez powodu, ani nic, nie? To musi brzmieć strasznie. <laughs> No ale cóż. Jak chcecie oglądać, to się musicie czasami niestety przemęczyć z moimi głupimi, dziwnymi odchyłami. He, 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 he. Dobra, spróbujmy w ten sposób to działko. Już za 10 sekund, no rany. Dobra, weźmy trochę metalu. Pociśniemy chociaż tego dispensera w górę. W sensie rozbudujemy go. Inżynier przyszedł, majster przyszedł i się patrzy, co majstruje. <laughs> Może przyszedł coś zmajstrować.
Ej, wyrzućcie prezenty i gramy bez prezentów, to jest bliskie.
No, ulepsza mi działko, dzięki ziom.
No, to bliskie. To.
No, jak widać, było to bardzo przydatne. O!
Iron.
Dobra, tutaj troszkę metalu. A, dostałem asystę za zabójstwo szpiega przynajmniej.
Ja nie lubię atakować na tej mapie.
No to najpierw ulepszymy wieżyczkę. Podoba mi się w ogóle, jest właśnie taka współpraca między inżynierami, że jeden przychodzi, pomaga drugiemu. Działko jest szybciej ulepszone, potem tamten pomaga temu. I tak jest na przemian. Stawiaj coś tu, ziomek.
W tym momentem zrobić porządek, bo działko syf stoi.
O rany. Już go poleci. Nie, moje działko, wy brzydale. Nasz tu przecież, kurde, nie wiem, czemu mnie nastrzelałem. O! Umrzyj. Za psucie mojego działka, wy brzydale. Kurczę, widzę, że mój kolega inżynier troszkę mi podbiera metal, ale to w sumie nic, pomagał mi, więc uczciwym jest podzielić się z nim.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Wezmę troszkę metalu ze skauta. Nie! Skąd on się tam wziął?
Cholera, no ale przynajmniej uratowałem zasobnik. Zawsze to jakiś sukces. O! Cholera, jednak nie uratowałem zasobnika. Cholerny szpieg. Kurczę, tak dobrze. Miałem jeszcze jakieś kryty, co prawda nie wiem ile, wy na pewno możecie sobie cofnąć filmik i zobaczyć, ja niestety nie, ale kurczę, mogłem tak ładnie trafić. Niestety widzę, że teamy są mało wyrównane. Przeciwnik nas ciśnie dość twardo. To niedobrze. Dupa. Pita. Widzę, że w tej drużynie niestety dzisiaj nie pobronię się jako inżynier. Nie cieszy mnie to. Ale cóż poradzić. Nie zawsze się wygrywa. Jeszcze mnie załatwi jakiś snajper. O, rany. <laughs> Aimbot wersja 5.0 fart. <laughs> Okej, może być i tak. Oczywiście zgaduję, że odnosi się to do farta jako szczęścia, a nie do angielskiego farta jako pierdnięcia. Ojej, ojej, strzelają do mnie. Ach, rany. A rany Julek, że tak to ujmę. O, a co? Prawie jak przekleństwo, tylko jakieś takie cenzuralne. <laughs> Oj, znowu mi przycięło, znowu mi się pewnie rozjedzie. Filmik nieco. Oj, to. Gdzie tu muszę czekać? Wow, jak dostałem. Ledwo żyję. Fajnie, że mi zostało 1 HP. Lol. Dobra, majster, teraz ja ci pomogę. Ja co? Taki ze mnie kolega.
Potrzebujemy medyka. Ktoś weźmie?
Ała, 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 ała. <laughs> No wziąłbym medyka, ktokolwiek tam to mówił. Ale niestety, no. Mamy tydzień z inżynierem. Mówię niestety oczywiście dla serwera, ja tam tydzień z inżynierem lubię. Aczkolwiek, no, tutaj dostaję trochę po dupie, co mi się już o wiele mniej podoba. Oczywiście są dobrzy inżynierzy, ktoś mnie zabił. No i pocisnęli nas, kurczę. Ale ja z kosmiczną świnką i Lamionem Kyneką Nutką mam największą serię 6 zabójstw. Oh yeah, to pewnie były te zabójstwa z wieżyczki, które wcześniej miałem na krity.
Aha, bronimy dalej, tak? Dobra. Jeszcze jestem w drużynie broniącej. Widzę, że chyba ten odcinek się skończy na takim bronieniu. No, niestety zgodzę się z nim. Mam nadzieję, że dobrze ustawiłem ten teleport. Tu walniemy. Tu walniemy dispenser. Szybko, mam 30 sekund. Szybko, szybko. Szybcikiem. Dobra, spróbujmy w ten sposób. Albo nie, tu damy działko. Nie, tak, żeby to okienko nie było.
Sentry going up.
Boję się, że tym okienkiem mi tu wrzucą granaty demomani. Jeżeli jest ogarnięty demoman, tak najbardziej będzie mógł to zrobić. Co dla mnie oczywiście jest w pełni ryzykowne. No i znowu, jeśli pocisnę za szybko, to nic nie zdążę zbudować nawet. Ale próbować muszę. Dobra, mam działko ulepszone chociaż raz. Jest to jakiś sukces. Ponieważ to małe działko jest naprawdę bardzo słabe, ale to troszkę większe już potrafi jakieś obrażenia zadać chociaż. O, jak widzicie. Chociaż scout przebrzydły umarł.
Ciśnijmy, ciśnijmy.
Dobra, udało mi się też ulepszyć dispenser. O nie! O nie! O nie! Moje działko! <laughs> Wy gnoje.
Sentry going up.
W sensie wy niedobrzy ludzie. A masz.
I'm moving this.
Dobra, nie zostawię tutaj.
That there wasn't getting any lighter.
Jeżeli działko będzie tu, to mogę tak się chować, o, je naprawiać i w ogóle. Jednocześnie jestem w zasięgu dispensera, czyli zasobnika. Ale co za tym idzie? Metal mi się tak szybko nie skończy. Otrzymujesz odrzut. Cokolwiek to znaczy. Mam nadzieję, że to jest, że odrzucam przeciwników strzelaniem albo coś ten deseń. Dobra. Nie! Cholera. Kurde! A widziałem te sticky, tylko myślałem, no mówiłem, że jakiś demoman tu wpadnie. Ech, niestety kosmiczna świnia, jak widać, jest bardzo ogarnięty.
Zygfryd, ulepsz ten teleport.
Skoczył tam sticky jumpem, czyli kleistym skokiem, tak by to można przetłumaczyć? No chyba tak. No i bardzo w bezczelny sposób zasmucił mnie, rozwalając w pełni moją bazę ochronną.
No ja.
Nie odpuszczę.
Ach, tak myślałem, że tak będzie, ale miałem nadzieję, że jednak uda mi się go minąć. Super, pocztowy pogromca. Co to dawało, tak ciekawości, bo nie pamiętam.
Jeszcze teraz jest najlepsza, jest fajna blue.
Trafienia krytyczne, gdy cel płonie, minus 50, gdy cel nie płonie. A czy to jest to samo, co poskramać płomienie, tylko nie?
Ja jestem najlepszy. To jest Blue tam rządzi.
Super. Widzę, że minęło nasze 20 minut. Niedobrym demo masz. Ojej. <laughs> Dobra, to co? Ostatnie dwie śmierci? Ostatnie dwie, dobra, niech będzie. Bo odejmując ten czas ładowania, to też tam, no. Kurczę, no. Ma jest bardzo nierówny team, według mnie powinno być jakieś, nie wiem, Scramble. Tak to było na tym serwerze, tak. To jest takie równe drużyny, że jasny gwint. Naprawdę.
Building the sentry.
Dobrze ci tak, Demomanie. Jest to sobie działko. Stoi. Trzęsienie ziemi, specjalnie dla ciebie przez 15 sekund.
Not fast enough.
Świetnie.
Not by
Naprawdę tak mnie to cieszy, że jasny gwint, no. Zaraz mi YouTube powie, w twoim filmiku wyczuwamy lekkie drżenie obrazu. Czy chcesz, żebyśmy to poprawili? Nie!
Erecting a dispenser.
No dobra. To ostatnia śmierć w sumie. Teraz zginę, to koniec filmiku. Nie! Jasny gwint. Snajperów mają, kurde, no naprawdę dobry mają team. Niestety o wiele lepszy od mojego. Ale tak jak powiedziałem wcześniej, nie zawsze się wygrywa. Szczególnie w grach drużynowych, gdzie jest się tylko składnikiem ewentualnego sukcesu drużyny całej. Nie! No kurczę, bo się zdenerwuję. Zemsty.
Plant yourself on that darn point, mister.
Oła, oła, jeszcze dokonał odwetu. No nic. W takim razie tym smutnym akcentem kończymy dzisiejsze nagranie. Nie wygrywam, no ale cóż, nie zawsze można, tak jak powiedziałem. Mam nadzieję, że jutro pójdzie nam lepiej. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!